Zastanawiam się, ile zarabiają youtuberzy? Ile można zarobić na tysiącach wyświetleń? 1000 wyświetleń, ile to złotych? Ile dostaniesz za moją subskrypcję? Czy łapki w górę? Czy one coś dają? A więc tysiąca wyświetleń, gdzie film trwa powyżej 10 minut, zarabiacie 12 miesięcy. Tyle minęło, odkąd ostatnim razem zrobiłem Q&A na tym kanale. Troszkę się pozmieniało, od tamtego czasu zmieniłem i program do montowania, i moje podejście do tego. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba, jak tak to łapa w górę, jak nie, no to łapa w górę i subik tam na dole, aby być na bieżąco, to też możecie kliknąć dzwoneczek. Dobra, 1000 wyświetleń, ile to jest złotych? Czy twoja subskrypcja wpływa na to, że ja coś zarobię? Czy ta łapka w górę coś daje? Czy jeżeli oglądasz film, to to się też nalicza? Czy tylko wyświetlenia? Zacząłem nową serię na tym kanale, czyli taką serię jak zacząć z YouTube'em. Wiele osób mnie się pytało, prywatnie na Instagramie albo na Discordzie, czasami też na Messengerze się zdarzyło z Facebooka, na którego was gorąco zapraszam, link macie na banerze u mnie na kanale. Zacznijmy od zarabiania, czy w ogóle warto jest zacząć, czy robisz to z pasji, czy robisz to dlatego, żeby zarobić? Bo jeżeli robisz to dlatego, żeby zarobić, to powiem ci tak, jeżeli się nie wybijesz, to nic nie zrobisz. Zobrazuję wam w tym filmie, ile ja zarabiam na YouTubie i czy mi się to opłaca, ile ja wydaję na filmy, na przykład na taki film, ile ja wydałem pieniędzy i czy mi się to w ogóle pokrywa, więc zapraszam do oglądania. Dobra, przygotowałem sobie trochę ściągawki na telefonie, będę miał z czego korzystać, to jest YouTube Studio, tam też będę sprawdzał wszystkie statystyki i będę wam o nich mówił. Wszystkie linki do tego filmu macie tam na dole, w opisie, więc wchodzicie tam na dół i tam macie wszystkie linki, które będą w tym odcinku zawarte. Do wszystkiego dosłownie, więc zacznijmy od samego początku. Wchodzicie do panelu kanału właśnie YouTube Studio, panel kanału i tam macie taką opcję zarabianie po lewej stronie. Jeżeli wejdziecie w to jest właśnie w to zarabianie, to tutaj macie zgłoś się do programu, jakoś tak to miałem, z tego co pamiętam oczywiście, więc klikacie do opcji zgłoś się do programu. Jeżeli już się zgłosicie, to czekacie tak, ale musicie mieć 1000 subskrypcji, jak z tego co kojarzę, musicie mieć tak na kanale 1000 subskrypcji i 4000 godzin oglądania. Co to są te godziny oglądania? Oglądasz ten film. Załóżmy, że film będzie trwał 15 minut. Jeżeli film trwa 15 minut, ty go obejrzysz przez 5 minut, ok? 5 minut potem sobie pójdziesz, bo już ci się nie będzie chciało. Ty obejrzysz 5 minut i 100 innych osób obejrzy przez 5 minut. Średnio, ok? Jedna obejrzy 4, druga 6, ale średnio to jest 5 minut. Załóżmy, więc jeżeli 100 osób obejrzy przez 5 minut, to jest 500 minut. 500 minut to jest jakieś 8 godzin. 8 godzin. 100 osób obejrzało twój film przez 5 minut i to jest 8 godzin. A ty musisz mieć 4000 godzin, żeby włączyć w ogóle zarabianie, więc to ogromna suma, nie ukrywajmy, więc trzeba się w jakikolwiek sposób wybić na tym YouTubie, żeby w ogóle włączyć sobie zarabianie. Załóżmy, że osiągnąłeś 1000 subów, że masz 4000 łącznie godzin oglądania I jesteś twórcą na YouTubie. No i co teraz? Osiągnęliście 50 wyświetleń z filmu. Okej? Na razie na spokojnie. 50 wyświetleń z filmu. 50 wyświetleń z filmu to jest, uwaga, jakieś, zakładając, że film trwa powyżej 8 minut i czas oglądania jest powyżej 5-6, ok? 5-6 minut, no i film trwa powyżej 10 minut, załóżmy, ok? Powyżej 10 minut. Bo żeby w ogóle zarabiać z filmu, musi mieć powyżej 8 minut. To tak tylko chciałem nawiązać. Więc zarobicie z tego 20 groszy. Za 50 wyświetleń, 20 groszy. A więc 1000 wyświetleń, gdzie film trwa powyżej 10 minut, zarabiacie 10 złotych. Tak, to jest tyle. 10 złotych. Czy jest to dużo? No nie wiem. Żeby wypłacić pieniądze z YouTube'a, musicie mieć 300 złotych. 10, 300, no trochę tych filmów musi być. A ktoś musi te 1000 wyświetleń zrobić, tak? Więc to jest druga sprawa. To są vlogi. Jeżeli chodzi o gry komputerowe, to uwaga, z gier komputerowych średnio za 1000 wyświetleń, gdzie film trwa powyżej 10 minut, zarobicie około 4 do 5 złotych. Czy jest to dużo? Nie wiem, ocencie sami. Jeżeli chodzi o kosmetyki, to przy włączonych reklamach, gdzie film trwa powyżej 10 minut i ma 1000 wyświetleń, zarobicie 16 zł około. To są statystyki na moim kanale. Nie wiem, jak to wygląda u innych twórców, ale u mnie wygląda to w ten właśnie sposób. I to i tak wam strasznie przybliżyłem to wszystko. Czyli opłaca wam się zacząć. Na początku nie będziecie zarabiać nic i jest to czysta zajawka do montowania i czysta zajawka do nagrywania filmów. U mnie to zaczęło się no tak jak widzicie na moim kanale. No po 50 wyświetleń miałem, z czego pierwszy teraz ma 2,5 tysiąca wyświetleń. Jest to Minecraft na telefonie. Ej, co ja wam mogę powiedzieć? Nie owijam was w bawełnę. Mówię jak jest, po prostu. Nie przedłużam tego filmu. Jeżeli chodzi o łapki w górę, nie zostawiacie ich. Może wam się nie podoba i nie chcecie oceniać. Komentarze, no nie jesteście aktywni zbyt w komentarzach, więc możecie tam pisać, bo to też wpływa na wyświetlenie, na zasięgi. Uwaga, w przybliżeniu wszystkie kwoty, jak było na przykład 89 zł, to zaokrągliłem do 100, no bo to by nie miało w ogóle sensu już wtedy. Więc uwaga, wydałem łącznie 7000 zł na sam kanał i na to, co teraz mam. Ogromna kwota, a z YouTube'a zarobiłem do tej pory 18 zł. Przez 2 lata nagrywania filmów. Więc jeżeli chcesz nagrywać na YouTube z myślą, że coś zarobisz, że będziesz jak ci wielcy youtuberzy, owszem, 1 na milion to jest przypadek, gdzie faktycznie nagrasz coś, wybijesz się i dużo zarobisz, ale nie licz na to. Możesz mieć nadzieję, ale będzie naprawdę bardzo, bardzo ciężko. Tym bardziej, że mam już z tym doświadczenie i wiem po prostu, co mówię, bo 2 lata nagrywam i zarobiłem, o uwaga, więc no come on, tak? <laughs> Nie oszukujmy się, tym bardziej, że YouTube jeszcze mi ucina zasięgi. Nie wiem, jak on to robi, ale jest tak. Jest kreska, leci, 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 leci.
I nagle co? Prosta kreska. Nie ma wyświetleń. Były i nagle nie ma. Ucięte zasięgi, koniec. O, łapka w górę, jak wam się spodobało. Jak nie, to łapka w górę. Subskrypcja z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco, ponieważ zaczynam serię z YouTube'em. Czyli jak zacząć, w następnym odcinku oczywiście. Powiem wam tak. Czym zacząć, jak zacząć nagrywać? W jakim darmowym programie na telefon i na komputer i najlepiej montować? Najlepszy program do montowania. Nie to, że weźcie sobie sami, macie ten, ten, ten program, sami sobie to ogarnijcie. Nie, ponieważ w przyszłości, jeżeli już będziecie montować, to będziecie montować na przykład Adobe Premiere Pro albo Adobe After Effectsie, w tych programach, bo to są najpopularniejsze programy, w których najwięcej możecie zrobić. Dlatego powiem wam, który program i na telefon, i na komputer darmowy jest najlepszy. To jest pierwsza rzecz, którą wam powiem. Czym nagrywać? Czy telefonem? Opłaca wam się. I od jakich do jakich tych aparatów, jakiej rozdzielczości nagrywać? W jakich warunkach, czy światło jest w ogóle potrzebne, jak wykorzystać światło w swoich filmach, jak dobrać scenerię, żeby to jakoś fajnie, ciekawie wyglądało. Poradniki montażowe macie już na moim kanale, więc to już nie jest jakoś specjalnie potrzebne, więc ja wam bardzo dziękuję za oglądanie, do zobaczenia, trzymajcie się, no i cześć!